No to więc zostaniemy od jednego szczegółu takiego. Mam, wiecie ile lat? 6 lat, 6 lat. Więc ja siebie mogę oglądać, bo lubię. I nie gramy na potwory, więc co to mam w skrzyni? Takie mam rzeczy w skrzynce. O, i może do skrzynki niepotrzebne rzeczy. Stejki. Co? O, dziwne mi się wydają. To dobra, to zaraz to idę na dwór. Wieśniak tu chyba był. I oto fajna rzecz, co mi tu rośnie. Oś ty. Co on ma do kupienia? 16 mig? Co za szmaragd. Ludzie, ile tu się wieśniaków zbywa. Stąd idę z tego domu. Co tam mi rośnie? Co to jest to, co myślę? Opsik, czy to są marchewki, czy coś innego? Hej. Je, biorę to wszystko. Zbieram. Kosiara! Zbiorę tych jeden. Jakieś bułeczki, nie wiem. Bułki. Mam pustaka. O, ile tego nie ma. Owca, owca. Jebi, jebi, do owce, do owce, owce. Kwiatek. Szybko! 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 Uciekać stąd. Żartuję, że stąd ucieknę z tej wioseczki. Nigdy stąd nie ucieknę. Co to za dom? W tym domu ja nie byłem. Wpuśćcie mnie tu, wpuśćcie mnie tu. O, ja w tym domu nie byłem. Ale zamknięty. Tu był jeden wieśniak. Tutaj będzie cobblestone. Tu jest cobblestone, który nagle trochę się może ścinać, przecinać, zacinać, ale to nie wiem, czy może się właściwie. Wiecie, chłopcy, kochani widzowie. Aaaa! Spadłem. Ciężko do tego domu byłeś. I parkurem. Parkur! Co w nim? Nasiona. A.
Błagam was, chłopaki, nie zahałasować mi do mikrofonu, do wieśniaków. Ile tu tych wieśniaków tych? Co ten ma sprzedać? Trudniej. Tyle za ten i tego. No, one rzeczy masz do sprzedania, kolor, wiesz? Więcej chcesz mieć tych. Cześć, świnia. Ona się ze mną wita. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Nie da się do tego w domu wejść? Tak? Czy nie? Tak to się nie da, to dziwne. Podstawka. Cobblestone. A te drewno, to drewno. A plecak co mam? Łopatę. Chciałem zwrócić uwagę. Raz, dwa, trzy. Tutaj. Ścinka była. Jeszcze jeden. Tutaj. Dobra. To pięć. No to. Ops, ops. Co w tym domu? Nic w tym domu. Rozwalić szybę trzeba. Tutaj. Tutaj zamuruję. Jeszcze domek. No. Tak jest prościej. Z parkurem też jest prościej. Pochodnie, pochodni, pochodnie. Tutaj, tutaj, tutaj jest coś jeszcze. Ciemno. Nic strasznego. Nic strasznego. Strasznego. Nie, nic strasznego. Szybko, szybko, płyniemy. Płyniemy.
Co tam jest? Co tam jest? Światło, czyli... Tak, to co ja zrobię? To. Tak myślałam. Szybko, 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 do domku, do domku, kociołku, szybko! A ty co się tu? Ups, przepraszam was, kochani. Przepraszam, zbliżę się na to, coś pan ma. Coś pan ma? Tamci, co tam? Pochodni, oświetlimy im ogródek. Nie to. Tu będzie dziura. Szybko. Pyk. A, ciężko tu włazić. Jakbyś to był mój domku. Ile tu wieśniaków? Jeden. A ten ma 15 wełny za to. Jeden szmaragd. Ten ma 4 chlebki za szmaragd. Ten ma 3 chlebki. A tamten tam co siedział w kącie coś. To co? To przy stoliku moim co robi? To ma do sprzedania mi. 17 wełny. Ten. Zjem sobie. Tylko spróbuję, bo nie ma. A nie da się. Nie da się. Tylko w piecu się coś gotuje. Nic. Dobra, to za chwilę tylko otworzę skrzynię. Ups, słuchawki mi się poruszyły, bo... Nie, nie trzeba, nie trzeba, nie trzeba. Weźmiemy żelazo i mięsko do przygotowania. Żebym miał... A nie wziąłem grzybków. Po co ja nie wziąłem tych grzybów?
Uderzyłam go, żeby mi zszedł z, tutaj nie łaził mi. Ej, nie łazić mi tu. Czekajcie, za chwilę tylko zobaczę do skrzynki, czy mam jeszcze trochę węgla. Czego ja nie wziąłem węgla? Aż idę po węgiel.